Z czym firma Agrobots przyjechała do Bratoszewicz?
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj przyjechaliśmy do Państwa na wydarzenie z naszymi maszynami. Są to pielniki automatyczne. Czym się różnią od mechanicznych? No tym, że mają kamerę, są to zupełnie nowoczesne rozwiązania, które rozpoznają rośliny, rozpoznają jej cechy i zostawiają pożądane rośliny w zagonie, które mają zostać, natomiast niszczą nam niepożądane, czyli chwasty. Mamy dwie maszyny. Tutaj mamy maszynę wewnątrzrzędową i międzyrzędową. Wewnątrzrzędowa jest przeznaczona do pielników, do, do warzyw i upraw generalnie wszystkich, czy to są warzywa, czy też rośliny, na przykład truskawki, czyli, czyli owoce, przeznaczona do upraw rzędowych. I druga maszyna, która nam wypiela praktycznie sto procent, czyli, są, czyli to jest maszyna wewnątrzrzędowa do upraw kapustnych, punktowych, wszelkich, czyli kalafiory, kapusta, selery, wszelkie punktowe rośliny. Więc tutaj mamy maszynę do upraw rzędowych, czyli mamy trzy moduły. Jest to wersja podstawowa. Rozpiętość takiej maszyny za ciągnikiem to jest od półtora metra do pięciu sześć metra, w zależności od uprawy. Czyli na przykład jeśli mamy kukurydzę i siejemy siewnikiem sześciorzędowym, będzie to kilka metrów. Jeśli mamy to z rząd za ciągnikiem, wtedy mamy już półtora metra. I tutaj mamy moduły. Nasza maszyna jest modułowa, czyli mamy trzy moduły na dwa rzędy. I takie moduły możemy zmienić na moduł pokazany na drugim planie. Jest to moduł do upraw wewnątrzrzędowych. Pokażę może działanie, zademonstruję tutaj z bliska. Zapraszam, jak działa taka maszyna. Czyli tutaj maszyna, widzimy, że jest w ruchu i obracają się tutaj nam, wycinają w stu procentach powierzchnię również między roślinami. Widzimy? Również każdy moduł z tej, z tej maszyny jest niezależny, ma swoją kamerę z przodu, więc nie jest on zależny od innych modułów. Wiadomo, że występują takie sytuacje, kiedy nam roślina wypada i jest tam na przykład, jest tam na przykład chwast, trzeba go wypielić i wtedy ta roślina rozpoznaje, że tam jest chwast, nie ma tam rośliny, na przykład kapusty, i nam wycina dalszą odległość, napotykając następnie pożądaną roślinę i omijając ją.